Cześć kochani, dzień dobry. Pokażę Wam dzisiaj, jak wyglądają moje poranki. Nie wszystkie, ale wiele. Staram się, żeby one były zawsze przyjemne. Staram się wstać wcześniej, żeby mieć czas dla siebie na takie miłe rozpoczęcie dnia, tak jak ja lubię. Także robię rano to, co sprawia mi przyjemność i tak, żeby później mieć chęć do działania i energię na cały dzień. Wiem, że niektórzy z Was lubią takie filmy, także ten film jest taki bardziej na luzie. Jeśli ktoś ma ochotę, zapraszam serdecznie do oglądania. Od tego, jak wygląda Twój poranek, zależy, jak będzie wyglądać Twój dzień. Ważniejsze niż to, kiedy wstajesz, jest to, jak wstajesz, z jaką energią i z jakim nastawieniem. Według Mel Robbins, której filmiki podlinkuję Wam w opisie, koniecznie trzeba mieć poranną rutynę. Przekłada się to później na lepsze, bardziej zorganizowane i szczęśliwsze życie. Wtedy to my kierujemy naszym życiem, a nie ono nami. Jest wiele badań przeprowadzonych na ludziach, którzy odnieśli sukces i często są milionerami. Większość z nich wstaje bardzo wcześnie rano i efektywnie wykorzystują ten czas na kreowanie swojej rzeczywistości. Wielu medytuje lub ćwiczy jogę, biega, planuje, pisze, delektuje się poranną herbatą lub kawą w spokojnej, relaksacyjnej atmosferze. Według Mel Robbins najważniejsze jest stworzenie własnych rytuałów dopasowanych do naszych warunków i sytuacji, w jakiej aktualnie jesteśmy. Inaczej będzie wyglądał poranek świeżej mamy, inaczej osoby pracującej w wielkiej korporacji, a jeszcze inaczej kogoś na emeryturze. Warto jednak zastanowić się i zaplanować sobie czas rano dla siebie na wyciszenie, relaksację i rozpoczęcie dnia z jak najlepszą energią. Może to być 15 minut, a mogą być to 2 godziny. Wiele osób wstaje nawet o 4 rano, by mieć taki czas. Ja od kilku lat staram się tak zorganizować swój dzień, by mieć ten czas rano. Teraz wygląda to inaczej niż gdy dzieci były małe albo gdy dzieci mają szkołę, bo wtedy muszę wstawać wcześniej, ale wiele rzeczy robię tak samo. Zaczynam dzień od wody z cytryną jednej lub dwóch szklanek. Zalewam też sobie kubek herbaty ziołowej lub gorącej wody, do której dodaję goździki, moją przyprawę korzenną, na którą przepis jest tutaj na kanale, i często dodaję też korzeń imbiru. Zawsze o poranku zapalam świece, bo działają one na mnie bardzo wyciszająco i poprawiają nastrój do medytacji. Przede wszystkim praktyki wdzięczności, którą stosuję od kilku lat i która działa na mnie magicznie. Czasem zapalam kadzidła i słucham muzyki relaksacyjnej, czytam lub przeglądam książki, które mnie inspirują. Należą do nich na przykład książki Anthony'ego de Mello, który od wielu lat inspiruje i motywuje mnie w sposób wyjątkowy.
Po takim poranku z wielką przyjemnością zaczynam pracę. Planuję sobie dzień i dopiero wtedy sprawdzam wiadomości, maile, telefon. Nigdy nie robię tego rano po przebudzeniu. Robię notatki w kalendarzu. Jesienią i zimą stosuję lampę z białym światłem, a przed południem ostatnio często zjadam porcję orzechów i pestek. Zauważyłam, że takie poranki naprawdę działają jak magia. Trzeba je tylko robić codziennie, zaplanować, pomyśleć, co sprawia, że się dobrze czujemy i robić to codziennie, znaleźć dla siebie ten czas. Kochani, tak wygląda większość moich poranków, ponieważ bardzo je lubię i bardzo staram się, aby tak wyglądały, jak ja lubię, jak sprawia mi przyjemność, tak żeby mi dodawały energii na cały dzień. Napiszcie, dajcie znać, jak wyglądają Wasze poranki i czy robicie coś, żeby właśnie były miłe i co Wam przynosi najwięcej radości. Trzymajcie się ciepło, buziaki, pa!